Chciałem jeszcze podpytać o twój drugi program, gdzie przeprowadzasz rozmowy z gwiazdami o ich związkach, o małżeństwach.
No, tak jest.
Często naprawdę zdradzają ci takie smaczki, o których nigdy wcześniej nie mówiły. Jaka historia najbardziej zapadła, o której tak wiesz, najcieplej myślisz, którą tak najbardziej zapamiętałaś i myślisz o niej, że Jezu, to było cudowne.
O, ciężko tak wybrać jedną, wiesz, każda historia ma coś w sobie takiego poruszającego, każda jest ciekawa, no bo jest inna, każda jest ciekawa, bo jest nie moja. <laughs> Wiesz, jak to cudze lepiej smakuje zawsze.
Oj, bardzo.
Ja się cieszę, że tak naprawdę to, o czym ty powiedziałeś, że oni przychodzą do mnie i z taką otwartością sobie możemy porozmawiać, że czują naprawdę taką fajną atmosferę podczas tych rozmów, że faktycznie mówią o takich rzeczach, o których wcześniej nie mówili. Mi jest bardzo miło ich gościć, zawsze staramy się o to, żeby faktycznie to był mile dla nich spędzony czas. Natomiast to jest fajne, że oni jak wracają na przykład do czasu swojego ślubu, to z takim, wiesz, sentymentem i rozrzewnieniem zaczynają sobie wspominać, więc wspólnie, wiesz, przeżywamy na nowo te super dla nich ważne chwile. Ja jestem bardzo ciekawa, jak zostanie przyjęta moja najnowsza rozmowa, która jutro się pojawi. To są państwo Dąbrowscy. Te gwiazdy internetu są takie fajne, młode, świeże, więc fajnie mi się z nimi rozmawiało. Wiem, że wyszedł z tego świetny materiał i jestem ciekawa też, jak zostanie odebrany. Ale na przykład też ostatnio rozmawiałam z Asią Przetakiewicz, więc jej historia miłości z Rinke też jest taka bardzo poruszająca, bo to też, wiesz, nie jest ich pierwsza miłość, już są po związkach, są po małżeństwach, mają swoje dzieci.
A też wiele przeszli chyba.
Trzeba było to poskładać, plus wiesz, sprawdziany, które mieli w życiu, no to też powoduje, że ten związek jest taki fajny, mocny. To jest też świetne, że Aśka mówi o tym, że wiesz, nie trzeba być super młodym, żeby spotkać tę swoją miłość. Można się zakochać po raz drugi i po raz trzeci i to też może mieć taką samą albo nawet większą intensywność. Więc wiesz, spotkania z tymi gwiazdami są takie bardzo pouczające, oprócz tego, że gdzieś tam poruszające, to fajnie jest ich posłuchać.
A ty myślisz na przykład o odnowie przysięgi małżeńskiej i zorganizowaniu takiej imprezy jeszcze raz?
Słuchaj, myślę, bo wielkimi krokami nam zaraz 10 lat, wiesz, wybije od momentu ślubu i mam nadzieję, że coś zrobimy fajnego.
Ale też myślisz o takim właśnie hucznym przyjęciu? No bo wiesz, to znasz jednak połowę show biznesu, to wszyscy by musieli tam przyjść.
No wiesz, tak wiesz, stoję w rozkroku, czy robić wielką imprezę w Polsce, czy zrobić coś mniejszego za granicą. Nie wiem, zastanawiam się, jeszcze mam troszkę czasu, więc, ale na pewno będzie fajnie. Wiesz, najwyżej przyjedzie ślubne pogotowie, różowy bus, więc będzie dobrze.